Powiem ci, że już kilka razy się wyłączył. Nie ma... Nie sądzę, żeby to było nie...
No podłączony jest?
No jest.
<laughs>
Czekaj, czekaj, gniazdka działają?
Czy masz fazę wyłączoną?
Sypnęło bezpiecznikiem? Drugie.
Tak. Teraz.
Mogło coś nakapać na te twoje urządzenia?
No, by tylko nie na wzmacniacze. Nie, działa.
Tak się zastanawiam. <clears throat>
Może z akumulatora coś wyszło? Czemu na włączonym to robisz?
No coś jest nie tak.
Włączam!
Coś jest nie tak.
Wywaliło!
To nie prostownik. Coś może z tymi robotami jest nie tak. Wyłączę roboty.
No chyba, że tam na dworze coś się zrobiło.
No właśnie. Ale coś mi tu zaśmierdziało.
No dobra, jest odłączone, roboty też są odłączone.
No jest odłączone. Prostownik. Roboty też. Tylko ładowarka z tego.
No. To może te roboty, kurde.
Co? Może być. Właśnie, roboty. Woda gdzieś się dostała.
Coś jest. Coś jest, no. No.
Ale widzisz, jak to dobrze mieć taki ten?
Prowizorycznie mocno zrobione. Prowizorycznie. Prowizorka moja i...
I ty mówisz, że ja się czasami przejęzyczam.
Ale tato, co robimy? Powtarzamy jeszcze raz, od nowa mówimy.
No ale wiesz.
Cięcie i jeszcze raz.
Tak, tak. No jeden masz zasilacz, ten duży.
Jak jeden? Na dworze mam z dwa.
Dwa, ten?
Tak, bo mi się tu nic nie mieścił, tu nie ma nigdzie gniazdek. Dokładnym winowajcą okazał się przedłużacz i zasilacz z jednego z robotów. Niestety słabo zabezpieczyłem to wszystko i doszło do spięcia. No, niestety. Przyjdzie do mnie nowy zasilacz. Przedłużacz nowy kupiłem i taką skrzynię hermetyczną, gdzie to wszystko ukryję na dworze i powinno być bezpiecznie, żeby już nie doprowadzić do takiej sytuacji.
No mnie na przykład opony siadają, no. Dobra, daj mi nożyk, daj mi łyżki i idę do roboty.
Pokaż swój zestaw dyskotekowy. Zestaw jest.
Mam tylko ogólnie jedną łyżkę taką. Nawet to nie jest łyżka. Ja robię takim tym, co mam pod ręką. To jest z koparki. Wiecie, to gdzieś jakaś nie wiadomo z czego, no ale ja robię, no. Słuchajcie, opony nie przebijają się tak dość często. A we wszystkim w dzisiejszym odcinku zaczęliśmy od kłopotów z elektryką, ale zajmiemy się oponą. <laughs> Także zapraszam do oglądania. Także jak już mówiłem, firma Mizar. Czy my jeszcze coś tam zamówimy?
No, warto zamawiać, bo mamy kod rabatowy.
Mamy kod rabatowy.
Kocisko 75, 3% rabatu na całe zamówienie.
Słuchaj.
No, nówki sztuki oponki.
Ale zapach.
Dwie sztuki.
Wiesz co? Jedna rzecz zapomniałeś zamówić. Ale to wszystko przed tobą. To...
No mam talk.
Talk, to talk, ja wiem. Ja wiem, czy ten talk jest taki istotny. Nie wiem, powiem szczerze, że... Powiem, ja wiem, że
Smarów nie mam żadnych.
niby powinno się dawać, ale wiecie jak to jest. Wiecie jak to jest. Też powinno się człowiek powinien raz na jakiś czas do lekarza zajrzeć, a nie zajrzy. No.
Czy do dentysty, no. A później wypadają wszystkie zęby na raz. Tak pewno z tym talkiem jest. O, zaczyna deszczyk padać.
Postawiłem na kabaty polskie.
Nie wiem, a co jeszcze jakieś inne?
BKT są. I jeszcze jakaś marka jest.
To dla mnie to ja mogę i nawet...
Czy kabaty są ok? Zobaczymy.
To co, piankujemy, tak?
Piankujemy koło dziś.
Piankujemy. O kurde, kiedyś człowiek to się wygłupiał.
Z bieżnikiem, żeby wyglądał, jakby miał wspomaganie. Tak, kiedyś to było.
Kiedyś to było, teraz miał...
Tak, kiedyś człowiek miał humor.
<laughs> Nie wiem, czasu więcej było.
I humor lepszy.
Humor zawsze jest.
Może idziemy do garażu, żeby nie moknąć.
Czekaj, tam trzeba drzwi pootwierać. To coś wezmę, chociaż młotek. No, tu moje legowisko. Jeszcze nie wiem, jakbyś miał czas, byś zobaczył jakieś oświetlenia. Do ciągnika mi trzeba, jakieś boczne. Rozumiesz? Tutaj, żeby na boki świeciło.
Tak, chcesz 360 zrobić?
Nie, nie 360, tylko żeby było na bok oświetlenie, rozumiesz? Byś znalazł mi jakiś coś z osramu czy z czegoś.
A jesteś przekonany, że będziesz robił Władkiem?
Tak, jestem przekonany, bo nie widzę innej opcji. Chyba że to będzie jakaś opcja wymuszona. Trzeba posmarować.
Profesjonalista.
Ona wtedy łatwiej wchodzi, no. Zawsze to troszkę inaczej. Wślizguje się, no. Ale ja się zrobiłem fachowiec.
A niech będzie.
Kuźwa!
Niech będzie.
Jodełko do przodu, tak?
To jest które koło? Lewy przód.
Tak, to będzie o tak, o.
Dobra. A ty klejesz.
Aż kur... Którym się to udaje tak fajnie. Wiecie, jednym ruchem, raz ciach. Kurwa, źle. Tak ma być.
O.
O, a tam mamy później to wcisnąć. Szkur.
Faktycznie tą maszynkę trzeba by było kupić.
Czego maszynkę kupić?
O, jak elegancko weszło.
Gdzie te dętki?
Już się.
Gdzie dusze?
Polskie.
No przecież promujemy co polskie, no.
W miarę możliwości.
Chociaż część... No musimy to patrzeć, jak to ten...
I co? I talk.
Nie wiem, powiem ci, ja nigdy nie używałem tak.
Wsypać trzeba i tak kołem obkręcić dookoła.
No to może było wcześniej to zrobić, nie wiem.
A może i tak.
Ech, kurwa. Tak dziecku dupę małemu się zasypywało. Ale nie wiem.
Masz dużo. Nie wstydź się.
A dobra, będzie.
Nie żałuj.
Powiem, że talk jest zbyteczny, ale dobra, niech tam. Sprawia chyba, że opona nie przylega do dętki, tak mi się tylko zdaje.
Mizarze wszystko mają. To jest największy sklep e-commerce, jeśli chodzi o takie rzeczy rolnicze.
No. Do montażu dętek w oponie oraz zabezpieczenia produktów gumowych.
Do opon i międzypośladki.
Macie szczęście, że dzisiaj deszcz pada, to Krzysiek ma czas z wami pogadać. Tak jak mówiłem, wracamy do codziennych filmów. Codzienny film, tak? Uda się, panie redaktorze, czy nie?
Nie.
Nie?
Nie ma szans.
Nie ma szans. My nie żyjemy z filmów, tak? Jak niektórzy.
Mało kto żyje z YouTube'a.
Żyją niektórzy. <clears throat> Gdzieś wentyl jest. Namacalny. Jest wąska i ciężko po prostu tutaj łapkę włożyć. Jest. No, jest. O, patrz. Teraz tu mamy wentyl, prawda? I zawsze zaczynamy z tej strony, po przeciwnej stronie do wentla. Dlaczego? Bo ten rant gumy musimy wsadzić aż tu. Rozumiecie? I to jest cała filozofia. Tu nie wsadzimy, bo tu jest wentyl, prawda? To musimy skończyć. Stąd zaczynamy, stąd kończymy. Nawet widzicie, zaczynone, <laughs> nawet zaznaczone, żeby tu zaczynać. Nie uczyli nas na praktykach niczego. Ja się niczego nie nauczyłem w szkole. Wiesz?
Czy szkoła jest potrzebna?
No jest potrzebna, bo wiesz, zawsze człowiek w szkole coś zobaczy. Kolegów można dużo poznać, także to szkoła jest potrzebna, ale czy szkoła coś nauczy? Nie bardzo. O, tak i tutaj kolankami. No i tak z jednej strony, z drugiej strony. Mówię, to nie jest łyżka typowo do zmiany opon. Już mówiłem. Łyżka typowo do zmiany opon. Taka jest wyprofilowana na samym końcu. A tu jest wyprofilowana tak. To jest łyżka do zmiany łyżek w koparce. Klęczę tutaj, nie żeby tam zdrowasiek sobie odmówić, ale też jak ktoś robi koła, też można sobie zdrowasiek odmówić, żeby ta część weszła w ten rant. Czasami dętka się tak zawinie, że ona po prostu na tym rancie leży. Także tutaj sprawdzam sobie delikatnie. O, nic nie leży. Także spokojnie mogę tutaj nawet troszkę głębiej spenetrować łyżką. Przecież ta niewygodna jest tutaj. Ale dobra. Ale ta ma takie właśnie ten, że on tutaj się wstrzymuje za ten rant. O. Ja to robię tak raz z jednej, raz z drugiej strony. Ktoś tam mówi, żeby takie założyć takie szczypce. Ja tych szczypcec nie mam. <laughs> Wiecie, no ja nie mam rzeczy, niektórych rzeczy nie mam, także <clears throat> może jestem, no na przykład talk.
Niektóre mam, na przykład talk.
Zamiast talku to można linomak. Wiecie, zamiast towotu można linomak.
O. Jeszcze na tych karbach to tak się źle klęczy jak na grochu. Produkt z Mizara od razu idzie o wiele szybciej, no. Spróbujcie sobie gdzie indziej kupić. Zobaczycie.
I to bez naszego kodu.
A jeszcze bez kodu! Wiecie, 3 razy zmieniać. Pod koniec może uciekać, tak. O, widzicie? Przez to potrzebne jest 2 łyżki. Tylko 2 porządne łyżki. A nie takie dziadostwo. Co?
A wam tam se przedłuży.
A, proszę. Jezus. No dobrze, ja zębów nie mam. Kurwa, szczękę zostawiłem w lesie. O!
Może nie tak obczywie.
Młoteczkiem. O. Wszystko na ten temat. Słuchajcie, czas operacyjny minuta. Powiem ci, że jeszcze jak tak o dzisiaj, to jeszcze drugie zrobię. Bo jakoś mam taki zapał.
Dziś tylko koło zmieniać.
Dobra, idziemy pod sprężarkę. Wiesz co, ja go będę trzymał. Będzie pewniej. Bo wtedy jak już się nabije ciśnienie, to wtedy on już nie ucieknie, ale... No, dawaj, dawaj.
1,5.
Daj ze dwa.
2, 2,5. Co koło mamy?
Czekaj, czekaj, jeszcze muszę dokręcić ten. To co? Jedziemy. Wiesz co, weź jeszcze ten lewarek. Daj ten drugi.
To masz na razie ten drut. I te lampy, jeśli byś chciał tutaj po bokach zamontować, to na górze.
Tak, tak, bo ja na przykład...
A tu z przodu też wymienić i tył, bo one słabe są.
Nie!
Czyli boki jeszcze.
Trzeba im boki, ale to trzeba boki na wszystkich ciągnikach. Wiesz?
Boki na wszystkich ciągnikach.
Tak.
Oho, ho, ho, ho.
Na ten tydzień trzeba mi chociaż tutaj. Znaczy wiesz, to może się jeszcze nie będzie ścinać, ale pasowałoby.
Dobra.
Wiesz, ja nie widzę nic. Nieraz widzę, że brakuje tego światła po bokach. Znaczy mieliśmy w tamtym roku chyba coś załatwiać. Coś mieliśmy wstawiać.
Mieliśmy.
Mieliśmy, to nie udało się. No a w tym roku pasowałoby.
No zeszło po prostu.
No jest troszkę do ścinania. O, najlepszy lewarek jaki może być. On na pewno, jemu nie trzeba żadnych kobyłek, bo on jest sam w sobie kobyłką. Tak, bo masz ten hydraulik. Wiesz, to zawsze może coś puścić. Może jakiś o-ring uszczelniacz puścić. Ale masz, a ten się nie odkręci. Jak się odkręci? Właśnie, może jeszcze będzie go ściągnąć jeszcze. O. Dobra. Patrz, ile gwoździ czeka na prostowanie. Patrzcie.
Tak gwoździe jeszcze dziadka pamiętają. Dziadek prostował, <laughs> teraz ten już prostował.
Chciałbym odnowić.
Tradycję.
Chciałbym odnowić płot, taki tradycyjny. Na ryglach, drewniany.
Tam na działce?
No.
<laughs>
Dobra. O! Lusterka zamówisz? Sworznie. Gotowe sworznie. Z tulejkami. No i wspomaganie.
Dobra.
Także gruby remont będzie. Teraz zmienię drugie, będzie lepiej darł.
Teraz o tak!
Zobacz, kurde. Czekaj, to chyba ze 2 miesiące czy 3 miesiące stał nawet. 2, od momentu jak chyba ostatni oprysk był. No to wjechałem i wtedy zauważyłem, że po prostu już koło było przebite. Teraz tak, musimy poprzenosić te płyty, co tutaj są. Jedną wybrać na stół do sortowania. No i dzisiaj zaczynamy sortować. Musimy chociaż ze 2 kartony przełożyć. A już niedługo, no będziemy już pomalutku zgryzać te łodygi. Uważasz, że ten ciągnik nie da rady w tym roku z tymi badylami?
Nie da rady.
Ja myślę, że da radę.
Mi się wydaje, że nie da rady. Ale mogę się mylić, zobaczymy.
No właśnie, możesz się mylić i na pewno się pomylisz. Słuchaj, mnie normalnie ja troszkę pościnałem kosiarką bijakową. Zobacz, co tu się robi, zobacz, patrz, co tu się robi na ten. Zobacz, co tu się zrobiło, zobacz. Patrz, troszkę tak boku brałem. Ja tego ciągnika nie domyję. Mi go po prostu go szkoda. Chyba że będę musiał. Chyba że będę musiał, to pojadę.
Najwyżej Ursusem będziemy robić. Mi się wydaje, że będziemy w tym roku Ursusa brać.
Ale naprawdę nie chciałbym po prostu tym. Wolałbym tym Władkiem pomału, z pełnymi przerwami. Nie muszę przecież to jednego dnia zrobić. Moi drodzy, my chyba już kończymy. Chociaż wiecie, no mamy robotę jeszcze. Do wszystkiego też wam nie pokażemy. Chyba że będziecie chcieli. To będą 2 odcinki dziennie. Także jak już mówię, <laughs> my już zaczynamy sortować. Także trzymajcie się do następnego.